Nie najlepiej się dzieje w Twoim Ruchu, o czym świadczy fakt, że partia, która kilka lat temu miała stać się głównym ogniwem polskiej lewicy, obecnie tylko incydentalnie przekracza próg wyborczy. Spekulacje, czy będzie mieć swojego kandydata na prezydenta Szczecina i listy do Rady Miasta, trwały długo. Jak się jednak okazuje, struktury szczecińskie nie są tak słabe, jak przewidywano i o prezydenturę powalczy założyciel Północnej Izby Gospodarczej i przedsiębiorca Dariusz Stępień, który przedstawił w czwartek swój program wyborczy.
Że trzeba się skoncentrować w tej chwili na podmiotach, które żyją. Taka pomoc na pewno należy się portu Szczecin, on powinien się rozwijać, powinniśmy obniżyć opłaty dotyczące dzierżaw, a następnie mam nadzieję, że ulegną obniżce ceny opłat portowych, ten ruch w porcie wzrośnie, więc przybędzie miejsc pracy.
Jako przedsiębiorca Stępień zwraca uwagę na problemy miejsc pracy oraz złe traktowanie małych przedsiębiorców w Szczecinie, stąd podstawą jego programu wyborczego jest inicjatywa Pomóż Małemu, zakładająca wspieranie przez miasto mikro i małej przedsiębiorczości. Kandydata Twojego Ruchu martwią puste sklepy w centrum miasta oraz brak równowagi między inwestycjami w infrastrukturę drogową a rowerową.
W Szczecinie widać właściwie, owszem, duże pomniki w postaci filharmonii czy, czy hali widowiskowo-sportowej, ale to, z czego żyją ludzie, nie funkcjonuje. Martwe centrum, martwe ulice, które kiedyś były symbolem tego miasta. I nikt mi nie powie, że dwa centra handlowe w postaci Kaskady i, Gaska, Kaskady i Galaksy powodują, że pozostały handel nie żyje. Jednak e, fakt, że zarabiają dużo więcej, w sąsiednim Berlinie K D W żyje, więc e, są ulice e, takie, na których się powinny znaleźć centra handlowe, ale powinny również funkcjonować e, lokalne, e, lokalne podmioty.
Oprócz punktów czysto merytorycznych pojawiło się kilka elementów z gatunku politycznego science fiction, jak wprowadzenie bezpłatnej komunikacji tramwajowej, podniesienie budżetu obywatelskiego do trzydziestu milionów złotych, budowa wieży widokowej czy chińskiej dzielnicy na terenach postoczniowych. Kandydat chciałby także, żeby w Szczecinie powstało oceanarium.
Ja nie jestem zwolennikiem tego, żebyśmy robili akwarium morskie z rybami z Bałtyku, bo ono jest mało atrakcyjne. Ale gdybyśmy zrobili akwarium morskie z oceanów, z rafy i pokazywali takie turystom, publiczności, to myślę, że byłby to fajny temat. Tutaj oczywiście powiecie Państwo, że to jest fantazja.
Z list Twojego Ruchu do Rady Miasta wystartują znani działacze partii, w tym Marcin Sampławski, Tomasz Dalski czy Dagmara Jerzyk. Wybory samorządowe odbędą się szesnastego listopada.